Od 20 stycznia do 2 lutego w województwie śląskim trwały ferie zimowe. Swoją ofertę dla dzieci i młodzieży spędzających ten czas w Chorzowie przygotowały ośrodki kulturalne i sportowe. W okresie wypoczynku na dzieci czekały m.in. przedstawienia, kulig, różnorodne zajęcia sportowe czy warsztaty muzyczne i plastyczne. Entuzjastów aktywnego wypoczynku przyciągnął moris. Można było m.in. popływać na basenie.
To są gry i zabawy ogólnie prowadzone przez instruktorów, a więc zabawa w wodzie. Myślę, że tutaj w tych zabawach mogą brać udział każde dzieci. Oczywiście jest grupa nieumiejących pływać albo pływających słabo, to wtedy ta grupa ma zajęcia z instruktorem obok. Natomiast na głębokim, powiedzmy sobie, są zajęcia takie ogólne, a więc jakieś konkurencje, wyścigi, doskonalenie umiejętności.
Fanów zimowego szaleństwa Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu zaprosił na lodowiska.
Dajemy dzieciom czas na takie rozjeżdżenie się, a później bardzo proste gry i zabawy dla każdego uczestnika, dla tego bardziej zaawansowanego, jeżeli chodzi o samą jazdę na łyżwach, jak i dla tych, którzy stawiają może nie pierwsze kroki, ale już potrafią się utrzymać na lodzie.
Ciekawą ofertę przedstawiło również Chorzowskie Centrum Kultury. W Galerii MM odbyły się warsztaty plastyczne.
Staramy się, żeby jak najbardziej pobudzały kreatywność, żeby były jak najbardziej urozmaicone. Staramy się też przemycać pewne informacje z teorii sztuki, z historii sztuki, tak aby dzieci jak najwięcej skorzystały z tego czasu w galerii.
To nie jedyne atrakcje HCK-u. Na najmłodszych czekał bal karnawałowy, bajki, pokazy filmowe oraz kulig w skansenie.
Nasza zimowa przygoda z Chorzowskim Centrum Kultury. Dzisiaj witamy wszystkich w skansenie. Mamy kulig oczywiście, no jest wóz z końmi, pozostała grupa kolęduje, będziemy jeszcze piec kiełbaski. Myślę, że to wiele atrakcji dla dzieci. No dzisiaj akurat zimno, ale myślę, że humory dopisują.
Troszkę świeżego powietrza nikomu jeszcze nigdy nie zaszkodziło. Maksiu, jak było? Maja? Fajnie?
Fajnie.
Fajnie było? Córa bardzo lubi koniki, więc jest zadowolona, szczęśliwa i więcej takich akcji będzie dobrze.
W Miejskim Domu Kultury Batory dzieci przeniosły się do czasów średniowiecznych. Zbudowały zamek i wystawiły przedstawienie w ramach akcji Witamy w naszym zamku.
Na tych zajęciach dzieci budują zamek, elementy zamku poszczególne. Dzisiaj akurat z tą grupą pracujemy nad jadalnią. Każdy element tworzymy przez 2 dni, no i wszystko razem wspólnie z tych 4 grup stworzy jeden wielki zamek.
Nasza grupa, która teraz miała zajęcia, będzie prezentowała scenę balu, ale będzie też scena jarmarczna, scena powitania króla w sali tronowej, no i straszna scena z duchami w trakcie, kiedy zostanie zesłany więzień do lochów.
Dla starszych uczestników ferii Miejski Dom Kultury przygotował warsztaty gitarowe prowadzone przez Leszka Cichońskiego, gitarzystę i wokalistę bluesowego, kompozytora i aranżera, organizatora Thanks Jimmy Festival we Wrocławiu.
Praca z doświadczonym instruktorem jednak daje tą możliwość, że można skorygować pewne błędy. Coś, co samemu nam się wydaje, że jak gram, jest ok, albo mamy jakiś problem, nie wiem dlaczego, To na zajęciach jesteśmy w stanie wyłapać, skorygować, poprawić, zasugerować jakieś inne ćwiczenia, które pozwalają pozbyć się nawyków takich niewłaściwych, niekorzystnych. Na pewno wszyscy skorzystają na tych zajęciach.
Druga szesnastka do góry będzie. 2, 3, 4. Również w klubie Pokolenie przygotowano atrakcje dla najmłodszych. Dzieci podczas zajęć wkroczyły do świata nauki.
Przeprowadzali różnego rodzaju eksperymenty, najczęściej z produktów bezpiecznych, spożywczych, także żadnej chemii tutaj nie było, więc nikt się nie musi martwić, nic nam się nie stało. Podobało się, tak mi się wydaje, a ja też się przy tym ubawiłam.
Nalałam wody, potem dałam rozcięte naboje, wszystko było tam w środku, wymieszałam, wyciągłam nabój i dałam oleju. Potem zakręciłam i jak się mieszało, to były takie bąbelki fajne.
Biegowe porady, wspólna rozgrzewka i bieg na 100 metrów to atrakcje w ramach bezpłatnych zajęć na Stadionie Śląskim, które poprowadził ultramaratończyk August Jakubik.
Jest spora grupa i cieszymy się, że właśnie coraz więcej osób od tego komputera odchodzi, zamienia komputer właśnie na taki piękny obiekt jak Stadion Śląski i tutaj dzisiaj się zgłosiła, by wspólnie spędzić czas i zrobić coś dla swojego zdrowia.
Miałyśmy rozgrzewkę z panem Augustem, a teraz biegniemy na czas na 100 metrów.
Wolę się pobawić z przyjaciółmi, wolę jakiś sport.
Warto się poruszać, niż siedzieć przed telewizorem.
Uwaga! Start!
Chorzowskie placówki jak co roku postarały się o różnorodny program, dzięki któremu osoby, które pozostały w mieście, nie mogły narzekać na nudę.